Cześć! Dziś zapraszam na szybkie danie z makrelą wędzoną, bardzo proste do zrobienia, danie dla całej rodziny. Zapraszam. Zaczynam od przygotowania keto makaronu. Blenduję jajka z tłuszczem, do tego sól, ostra papryka, smażę placki na patelni. Zwijam w rulon i kroję dowolnej grubości paski. Teraz przygotujemy sos. Na patelni podgrzewam tłuszcz, dodaję pokrojoną cebulę, pokrojony czosnek, posypuję solą i smażę do lekkiego zrumienienia. Dodaję pokrojone ogórki konserwowe, mieszam, duszę pod przykryciem kilka minut. Po tym czasie dodaję gęstą, kwaśną śmietanę. Można dodać także serek albo twaróg sernikowy, albo serek kanapkowy. Można dodać także gęstą część mleczka kokosowego. Do tego dodaję bardzo dużo koperku, sok z cytryny, pieprz, sól, odrobinę kolendry, skórkę albo z cytryny, albo z limonki i na koniec dodaję pokrojoną rybę. Wszystko dokładnie mieszam, tak żeby składniki połączyły się i dodaję wcześniej przygotowany makaron. Również mieszam i w zasadzie gotowe. Można podawać. Naprawdę bardzo polecam. Jak widzieliście, można szybko i w prosty sposób przygotować danie dla całej rodziny. Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, jak zwykle czekam na Wasze łapki i komentarze. Do następnego razu. Pa, pa.